Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Wybiła godzina 13, wybrzmiał nasz dżingiel, a to wszystko oznacza, że mamy premierę kolejnego już 44. odcinka Historycznych Eksploracji. Szanowni Państwo, w ankiecie, która była opublikowana na facebookowej stronie Biblioteki Publicznej w Prudniku, wygrał temat dotyczący, no właśnie, czworonożnych, fruwających, czasami posiadających pióra, a czasami posiadających sierść, ulubieńców słynnych postaci historycznych. No niestety w tej ankiecie holenderska, niderlandzka rodzina królewska nie zwyciężyła, ale nigdy nie mów nigdy, więc może jeszcze kiedyś ten temat zostanie zaproponowany w kolejnych ankietach. Natomiast, tak jak powiedziałem, dzisiaj przenosimy się w świat naszych braci mniejszych, czyli zwierząt, które towarzyszyły przecież ludzkości od wieków. No i słynne postacie historyczne, <clears throat> które znamy z kart, książek do historii, oczywiście także miały swoich czworonożnych ulubieńców. Moi drodzy, mamy za oknami mroźną, srogą zimę, więc pamiętajmy, że te warunki atmosferyczne, które tam właśnie na dworze panują, są bardzo niesprzyjające dla naszych czworonożnych przyjaciół. Dbajmy o nich. Taka moja prywatna prośba do Was wszystkich, którzy z pewnością jesteście fanami naszych mniejszych braci. A dziś przenosimy się, oczywiście w kontekście historycznym, w świat nie tylko dotyczący słynnej kasztanki, która była ulubienicą Józefa Piłsudskiego. Będziemy mówili o zwierzętach i ich niejednokrotnie ważnym wpływie na tych słynnych przywódców, władców, królów itd., itd. Ale naszą zwierzęco-historyczną, że tak powiem, w cudzysłowie opowieść zaczniemy od czasów starożytnego Rzymu. Wszyscy z pewnością pamiętamy tą legendę mówiącą o dwóch braciach, założycielach tego miasta, które później, jak wiemy, w historii odegrało ogromną rolę, czyli Romulus i Remus, rok 753 przed naszą erą, czyli ta data symbolizująca właśnie założenie Rzymu, ale te dwie dziecięce postaci kojarzą nam się także ze zwierzęciem. No przecież mamy słynne przedstawienie Wilczycy Kapitolińskiej, która wedle podań rzymskich, starożytnych wykarmiła tychże dwóch młodych dżentelmenów i to dzięki niej Te dwa brzdące przeżyły trudne warunki, no i później to oczywiście przyczyniło się do tego, że w wieku już bardziej dorosłym założono Rzym właśnie rękoma Romulusa i Remusa. Wilczyca kapitolińska, być może czasami zapominana przez nas, którzy obserwujemy arkana historii, niemniej jednak warto na nią zwrócić uwagę, warto na nią zwrócić uwagę właśnie przez to, że to według mitów ona wykarmiła tych dwóch młodych ludzi. Tutaj mamy kolejne piękne przedstawienie, może mniej znane Wilczycy Kapitolińskiej, ponieważ to jest przedstawienie Romulusa i Remusa z Wilczycą Kapitolińską w domu Wolki na tak zwanym Wielkim Placu w Brukseli. Zauważcie, moi drodzy, że ta wilczyca, ona ma bardzo specyficzną mimikę. Z tej mimiki możemy wyczytać, że no, jest z jednej strony bardzo zła, ale z drugiej strony historycy sztuki dopatrują się w tym przedstawieniu, w tej minie tej wilczycy kapitolińskiej tego, że ona swoim wyrazem mówi, żeby nie zbliżać się do Romulusa i Remusa, że to ona sprawuje nad nimi pieczę, co też było bardzo mocno podkreślane w podaniach starorzymskich. Tu kolejne, też myślę, że nie do końca popularne i znane przedstawienie Wilczycy Kapitolińskiej, obraz ni mniej, ni więcej autorstwa Rubensa, powstały w roku 1618, noszący tytuł Romulus i Remus karmieni przez wilczycę. Na planie tego obrazu mamy oczywiście w centralnym punkcie Wilczycę Kapitolińską. Jej charakter przekazany przez Rubensa pokazuje właśnie, że jest bardzo groźna, ale sprawuje pieczę nad Romulusem i Remusem. Natomiast, co ciekawe, na tym obrazie mamy także inne postaci, które bardzo mocno wiążą się z podaniami rzymskimi. No i Rubens uwydatnił te postaci, które były niekiedy pomijane w opowieściach o wykarmieniu cudownym Romulusa i Remusa. Mamy wilczycę kapitolińską, ale to oczywiście nie jedyne zwierzę, o którym dzisiaj będziemy mówić, ponieważ przechodzimy w świat Aleksandra Macedońskiego. Oczywiście wielki władca Macedonii, który podbijał ogromne tereny, dotarł aż do Indii. Oczywiście z lekcji historii pamiętamy jego wielkie podboje, pamiętamy też różne elementy z jego polityki, która niekoniecznie była sprzyjająca dla ludów podbitych, ale my dzisiaj o Aleksandrze Macedońskim będziemy mówili w kontekście, no właśnie, jego ulubieńca zwierzęcego. Mowa tutaj oczywiście o słynnym wierzchowcu, który towarzyszył Aleksandrowi Macedońskiemu podczas jego podbojów, czyli o Bucefale. I tutaj mamy fragment mozaiki, na której jest przedstawiony tenże Bucefał, ale co ważne i co ciekawe, w arkanach zapisów historycznych wiemy, jakiej rasy był to koń. Przejdźmy dalej do przedstawienia w formie rzeźby Bucefała, ponieważ oficjalną nazwą tejże rasy, której przedstawicielem był Bucefał, jest ogier tesalski, starożytna rasa konna, która właśnie słynie z tego, że jej największym i najbardziej znanym i popularnym przedstawicielem był Bucefał. Ale teraz przejdźmy w naszej opowieści dalej, ponieważ słów kilka o tymże ważnym dla Aleksandra Macedońskiego koniu. Skąd on w ogóle wziął się w historii i dlaczego tak ważny był w życiu Aleksandra Macedońskiego? Otóż ojciec tego słynnego władcy, czyli Filip II, chciał małemu Aleksandrowi, dwunastoletniemu, kupić konia, wypatrzył Bucefała, niemniej jednak ujrzał w nim bardzo narewistego, bardzo groźnego, nieokiełznanego ogiera. Natomiast młody wówczas Aleksander przekonał ojca, że jeśli uda mu się tego nieokiełznanego okiełznać, mówiąc już bardzo literacko, no to otrzyma go w prezencie. Aleksander dostrzegł, co ciekawe, że koń Bucefał boi się jedynie własnego cienia. I wystarczyło tylko odwrócić, czy też obrócić zwierzę na odpowiednią komendę, aby go dosiąść. Aleksander Wielki oczywiście uczynił to, to znaczy dosiadł Bucefała, Filip II zakupił dla niego tego konia, no i rozpoczęła się ich wielka przygoda, ponieważ Aleksander Macedoński na tym Bucefale dokonywał tych niezliczonych podbojów, przeszedł z nim cały szlak swoich wojennych kampanii, aż, tak jak wspomniałem, do Indii, gdzie zwierzę zmarło. Bucefał umiera, zdycha w Indiach w bitwie nad Hydaspes i co ciekawe, ponoć prawdopodobnie Bucefał miał być tak wytrenowany, że potrafił nawet na komendę gryźć i kopać wroga. No, tyle nam mówią podania dotyczące Aleksandra Macedońskiego i Bucefała, ale co najważniejsze, kiedy koń zdycha, Aleksander Macedoński wyprawia mu przeogromny, uroczysty pogrzeb, w którym osobiście prowadzi kondukt żałobny. Na jego cześć, na cześć Bucefała, jedno z założonych miast, bo Aleksander Macedoński wpisał się w historię jako ten władca, który zakładał bardzo dużą ilość miast na terenach przez siebie podbitych i właśnie na cześć swojego wiernego konia nazwał jedno z nich mianem Bukefala i przypuszczalnie jest to dzisiejsze miasto Falia lub Dżelam w pakistańskim Pendżabie. Tak mniej więcej historycy określają, że te właśnie miasta mogą być tym starożytnym miastem nazwanym na cześć Bucefała.
W naszej eksploracyjnej opowieści przechodzimy dalej, ponieważ cały czas jesteśmy w kręgu tych czworonożnych ulubieńców słynnych postaci historycznych i o jeszcze jednym koniu, który bardzo mocno zapisał się na kartach historii starożytnego Rzymu, ale Rzymu cesarskiego. Mówimy tutaj oczywiście o koniu, który został ni mniej, ni więcej tylko senatorem, mianowicie Incitatus, słynny koń słynnego jakże ze swoich dziwactw cesarza. Opowiedzmy słów kilka o tymże wierzchowcu, który no nieco namieszał w historii politycznej starożytnego Rzymu. Sława Incitatusa wyrosła dzięki dziwactwom swojego właściciela, czyli cesarza Kaliguli. Kaligula w swojej polityce urzeczywistniał bardzo dziwne pomysły. Na przykład mianował swojego konia senatorem. Wiemy, jak wielką rangą był urząd senatora w starożytnym Rzymie. No i właśnie jednym z tych senatorów był koń cesarza rzymskiego. Incitatus, co ciekawe, mieszkał w marmurowej stodole, jadł ze żłobu, który był wykonany z kości słoniowej. Tenże żłób okrywano derką z purpury. Co ważne, Incitatus, moi drodzy, nosił także naszyjnik z pereł. Kolejne dziwactwo cesarza Kaliguli. Incitatusa otaczał dwór oficerów oraz żołnierzy. Noszono przed nim rózgi konsulowskie. W jego imieniu zapraszano na przyjęcia, które zdumiewały swoim przepychem. No wyobraźmy sobie, że żyjemy w starożytnym Rzymie i nagle otrzymujemy zaproszenie na przyjęcie, którego organizatorem jest senator Incitatus, a my wiemy, że tym senatorem Incitatusem jest nie człowiek, tylko koń. No, troszeczkę dziwnie by nam to w głowie zabrzmiało. Kaligula podawał podczas tych przyjęć swojemu ulubieńcowi jęczmień i przepijał do niego ze złotego pucharu, no, oddając mu też cześć. Jeśli Incitatus uczestniczył w wyścigach, ponieważ również cesarz starał się dbać o formę fizyczną swojego konia, to w przeddzień dookoła stajni Incitatusa stały straże strzegące ciszy. Incitatus przed wyścigiem musiał się wyspać, aby później nazajutrz oczywiście otrzymywać jak najlepsze noty i zwyciężać w tych wyścigach. No co ciekawe, te straże musiały strzec nie tylko konia wyścigowego, nie tylko ulubieńca cesarza, ale nie zapominajmy, że był to również senator. Moi drodzy, kolejna opowieść zwierzęca związana z historią i ta opowieść także będzie dotyczyła konia. Konia, który był ulubieńcem słynnego z kart historii Polski Stefana Czarnieckiego, żyjącego w latach 1599-1665. Moi drodzy, Jak Stefan Czarniecki, wiemy, zapisał się pięknie w historii Polski, jest nawet wspominany w naszym narodowym hymnie, ale dzisiaj o nim powiemy z perspektywy człowieka, który miał bardzo przyjaznego przyjaciela zwierzęcego, który mu towarzyszył w bojach. Tu jest przedstawiony wraz ze swoim ogierem na jednym ze słynnych obrazów. Zwróćmy uwagę, że za nim stoi cały szpaler wojska, którym Czarniecki dowodzi. Ale opowiedzmy troszeczkę więcej o tej niezwykłej przyjaźni człowieka i konia. Wierzchowiec właśnie tego jednego z największych polskich kawalerzystów, Stefana Czarnieckiego, nazywał się Tarant. Być może nie wszyscy o tym słyszeli, ale od czegoż są historyczne eksploracje. Dzisiaj zdobywacie kolejną wiedzę. Wiecie, że ogier Stefana Czarnieckiego nosił piękne imię Tarant. W znacznej mierze swemu koniowi zawdzięczał wojewoda sławę niezwykle ruchliwego kawalerzysty. W zdumienie wprawiał tym, Czarniecki oczywiście, że nim wieść o jego walkach pod Gdańskiem dotarła do Krakowa, on był już pod Wawelem i walczył z kimś innym. Gdy hetman umierał, u jego łoża stał właśnie Tarant. Koń nie chciał wtedy wedle podań, wedle źródeł ani jeść, ani pić, a po zgonie swojego pana Stefana Czarnieckiego po prostu padł martwy. Znamy z historii wiele opowieści o zwierzętach, które w tęsknocie za swoimi właścicielami po prostu również umierają. Moi drodzy, kolejny przykład postaci historycznej znanej nam oczywiście, czyli Jan III Sobieski. My Sobieskiego, wiadomo, kojarzymy z bitwy pod Wiedniem, kojarzymy z jego pięknych listów wysyłanych do Marysieńki. Widzieliśmy mnóstwo obrazów przedstawiających Jana III Sobieskiego, ale czy zwróciliśmy kiedykolwiek nasz wzrok na konia, który temuż Sobieskiemu towarzyszy? No właśnie, historia tej, powiedzmy sobie w cudzysłowie, współpracy króla Sobieskiego ze swoim wiernym ogierem jest również bardzo ciekawa i teraz słów kilka o niej warto by było opowiedzieć. Podobnym uczuciem nawet można tak powiedzieć, jak Czarniecki traktował swojego Taranta, takimże uczuciem Sobieski traktował swojego konia, czyli Pałasza. Pałasz to był ten słynny ogier króla Jana III Sobieskiego. W ciągu 6 dni, co jest bardzo ważne, król przebył na nim ponad 350 kilometrów i stoczył 3 walne, czyli większe bitwy, nie potyczki, ale bitwy. Świadczy to oczywiście o ogromnej wytrzymałości polskich koni, w szczególności Pałasza. No, wyobraźmy sobie przebyć konno, oczywiście w całym umundurowaniu w wieku XVII, przebyć w wieku XVI XVI, XVII, bo to o tym okresie teraz mówimy, przebyć aż 350 km i na tym wierzchowcu jeszcze stoczyć wielkie, walne bitwy. Jest to osiągnięcie niemałe. Tak jak powiedziałem, świadczy to o wielkiej wadze i randze polskich koni. Przejdźmy w naszej historyczno-eksploracyjnej opowieści o krok dalej, ponieważ przechodzimy, moi drodzy, i teraz tu by się, warto by było, aby się za mną pojawił fragment pięknej etiudy Wolfganga Amadeusza Mozarta, bo przechodzimy w świat nie bitew, nie wojen, ale w świat muzyki. Pamiętajcie, że nasz odcinek dzisiejszy dotyczy zwierząt, które wpisały się w historię słynnych postaci historycznych. Więc jakie zwierzę wpisało się w postać Wolfganga Amadeusza Mozarta i w ten piękny świat muzyki, który tworzył? Ano, moi kochani, nie wiem, czy słyszeliście kiedyś o takim pojęciu jak szpak Mozarta. Piękna fotografia szpaka, piękny ptak, bardzo często po macoszemu przez nas traktowany, ale czy słyszeliście o szpaku Mozarta? Jeśli nie, no to już Wam śpieszę z wytłumaczeniem. Moi drodzy, szpak Mozarta to jego ptak osobisty szpak, który potrafił zaśpiewać partię z jego koncertu fortepianowego G-dur 453, ale co bardzo ważne, zawsze przy odśpiewywaniu tego koncertu fałszował w tym samym miejscu. Szpaki według ornitologów mają tą sposobność do tego, aby naśladować bardzo mocno dźwięki, które zasłyszą, i szpak Mozarta taką umiejętność posiadał. Potrafił zaśpiewać oczywiście ptasim świergotem ten koncert fortepianowy, ale zawsze mylił się i fałszował w tym samym miejscu. Zdziwieni? Myślę, że tak, bo podejrzewam, że o szpaku Mozarta do tej pory nie słyszeliście. Przejdźmy w naszej opowieści dalej. Jesteśmy na mroźnym, srogim dworze Katarzyny II Wielkiej, o której mówiliśmy w poprzednim odcinku historycznych eksploracji. Wielka imperatorka, caryca Rosji, żyjąca w latach 1729-1796, oprócz oczywiście swojej brutalnej polityki wewnętrznej i zagranicznej, bo nie zapominajmy, że to ona między innymi doprowadziła do rozbiorów naszego państwa, była także wielką miłośniczką zwierząt, ale nie koni, nie szpaków, acz psów. Była wielką miłośniczką psów. W okresie jej panowania w Pałacu Zimowym przebywało tam wiele czworonogów różnych ras. Do najbardziej ulubionych ras carycy Katarzyny II Wielkiej należały mopsy, bolończyki i harciki włoskie. Ale no, na tym moglibyśmy tą naszą opowieść o Katarzynie i psach skończyć. Niemniej jednak ona bardzo ciekawie tych czworonożnych swoich przyjaciół traktowała, ponieważ nadawała im specyficzne imiona i w listach, które się do dzisiaj zachowały, możemy wyczytać, że Starała się stworzyć pomiędzy nimi takie quasi ludzkie sytuacje i relacje. Pozwólcie, że Wam zacytuję fragment z jednego z takich listów. Sir Tom Anderson, i to nie jest opis człowieka, tylko ona tak nazwała swojego jednego psa, poślubił powtórnie pannę Mimi. I tu też zaskoczenia nie ma, ponieważ panna Mimi nie była kobietą, była to suczka, która należała do carycy Katarzyny II, która od tej pory nosi jego nazwisko Mimi Anderson, ale nie mają potomstwa. Poza tym pan Tom miał związki nielegalne. Księżna miała wiele rywalek, które przyczyniały jej wiele kłopotów, ale nie było żadnego bękarta. Cokolwiek się o tym mówi, to oszczerstwo. Ona, caryca Katarzyna II, bo o niej mówię, tak opisywała w listach relacje, w cudzysłowie, które no, podobno istniały pomiędzy jej psami. Zwróćcie na to, kochani, uwagę. Kolejny cytat, proszę bardzo. Proszę mi wybaczyć, jeśli poprzednia stronnica jest bardzo źle napisana, ale ogromnie jestem skrępowana w tej chwili przez młodą i piękną Zemirę, która ze wszystkich potomków Thompsona przymila się do mnie najbardziej i najzapamiętalej żąda tego, aby swe łapki umieścić na papierze. Caryca Katarzyna II jest autorką tychże słów, moi drodzy. Ale caryca Katarzyna II nie była jedyną władczynią, która swe uczucia do zwierząt lokowała w psach, ponieważ przechodzimy w krąg wielkiego władcy Fryderyka II, żyjącego w latach 1712-1786 i on także miał swoich czworonożnych ulubieńców, których wielbił nad życie i którym na bardzo wiele pozwalał, trzeba to jasno podkreślić. Któż był takim ulubieńcem Fryderyka II Wielkiego? No oczywiście także psy. Natomiast o Fryderyku II Wielkim zwykło się mówić, że jego pasją była wojna, dewizą obowiązek, a miłością prawdziwą harciki włoskie. Tak, w swoim pałacu pod Poczdamem trzymał aż kilkadziesiąt psów tej rasy. Mieszkały w dworku myśliwskim zbudowanym specjalnie dla nich w przypałacowym parku. Każdy z nich miał na obróżce wygrawerowane swoje imię. Król chętnie z nimi polował i, co najważniejsze, osobiście zajmował się ich hodowlą. Więc wielkie serce Fryderyk II Wielki skądinąd miał do swoich harcików włoskich. Kilka ulubionych psiaków towarzyszyło mu wszędzie. Spały z nim w łóżku, uczestniczyły w naradach sztabowych, przysłuchiwały się lubianym przez króla dysputom filozoficznym, które prowadził z największymi ówczesnymi umysłami, takimi jak Wolter czy Diderot. No i zawsze podczas tych rozmów, tych dysput filozoficznych, ale ba, nawet podczas narad sztabowych wojennych, Fryderykowi II Wielkiemu towarzyszyły jego ulubione harciki włoskie.
Nie słyszeliście nigdy o tym? Proszę bardzo. Od czegoż są nasze eksploracje? Moi drodzy, no, królowa Wiktoria Hanowerska. Królowa Wiktoria, która jest słynną władczynią brytyjską, ona także była wielką fanką jedzenia. To już kiedyś opowiadaliśmy podczas jednego z odcinków eksploracji. Wiemy, że potrafiła dużo zjeść i lubiła to bardzo, ale oprócz tego była wielką fanką psów. I Wiktoria Hanowerska na swoim dworze posiadała wiele ras psiaków, między innymi skyteriery, owczarki collie, harty i szpice miniaturowe. Wiele z tych psiaków jej towarzyszyło, ale tu jest, co ciekawe, zaprezentowane zdjęcie, bardzo unikatowe, gdzie królowa Wiktoria właśnie jest fotografowana z jednym ze swoich ulubieńców czworonożnych. Przyznacie, że bardzo ciekawy i osobliwy widok, jak na wielką imperatorkę brytyjską. Przechodzimy w opowieści dalej, ponieważ jesteśmy w świecie bardziej współczesnej nam polityki. No nie mówimy o czasach starorzymskich, mówimy o czasach XX wieku i o prezydencie Franklinie Delano Roosevelcie, słynnym prezydencie amerykańskim. Franklin Delano Roosevelt jest na tej fotografii zaprezentowany ze swoim czworonożnym przyjacielem, który był terrierem szkockim, a nosił piękne imię Fala. Co ważne, ten psiak zapisał się także bardzo mocno na kartach historii, ponieważ w 1944 roku polityk uczynił go bohaterem pewnej opowiastki, którą wykorzystywał podczas płomiennych przemówień przeciwko republikanom w czasie właśnie kampanii wyborczej. I no, niektórzy twierdzą, że ta właśnie przymilna opowiastka z tym pięknym terrierem szkockim przyczyniła się do tego, że Delano Roosevelt wybory wygrał. Ja bym nie zaryzykował takiego stwierdzenia, ale niektórzy właśnie tak twierdzą. Niemniej jednak <clears throat> pamiętajmy, że Roosevelt nie za długo bawił na urzędzie prezydenta Stanów Zjednoczonych, gdyż zmarł już w roku 1945. Ale jak widać w historii Franklina Delano Roosevelta i w historii Stanów Zjednoczonych także Fala, czyli ten piękny terrier, zapisał się na jej kartach. Przejdźmy w naszej opowieści krok dalej, ponieważ człowiek, który jest odpowiedzialny za śmierć przeogromnej ilości osób, za wywołanie II wojny światowej, człowiek, który no, bardzo mrocznie zapisał się na kartach historii, ale w kontekście dzisiejszego tematu nie możemy też o nim nie powiedzieć, a w zasadzie nie możemy też nie powiedzieć o jego czworonożnej przyjaciółce, czyli o Blondi. Blondi, słynny owczarek Adolfa Hitlera, który towarzyszył mu przez wiele lat. Jak widać, Hitler no, ukochał sobie tego psiaka, natomiast Tak jak powiedziałem, wszyscy wiemy, ile zła dokonał i ile zła uczynił. Blondi skończyła swój żywot w bunkrze pod kancelarią III Rzeszy w roku 1945, aby przetestować truciznę, którą miał Hitler ze swoją żoną zażyć. Jego adiutanci podali tą truciznę najpierw Blondi. Blondi po około 30 sekundach według opisów, które towarzyszą tej scenie, zdechła. Natomiast co najbardziej boli w tej historii, przez tyle lat była dla niego towarzyszką czworonożną, była jego pupilem, natomiast jego chora mania doprowadziła do tego, że no to na niej właśnie przetestował tą okropną truciznę, którą później chciał zażyć. Przejdźmy dalej, moi drodzy, ponieważ musimy na zakończenie powiedzieć o pewnym słynnym autorze dzieł literackich, ale w kontekście oczywiście zwierzaków. Moi drodzy, no, Historyczne Eksploracje to program, który bardzo mocno łączy się z, a jakżeby inaczej, z biblioteką, więc o literaturze też musimy troszeczkę powiedzieć, a tą literaturę jako wisienkę na torcie zostawiliśmy sobie na sam koniec. Edgar Allan Poe, żyjący w latach 1809-1849, niestety przeżył tylko 40 lat. Wsławił się jako autor wielu bardzo dyskutowanych dzieł literackich, ale co bardzo ciekawe, miał swoją ulubioną kotkę. Kotkę o imieniu Katarina, która towarzyszyła mu praktycznie wszędzie, wszędzie ją ze sobą zabierał, ale dla nas, dla fanów jego twórczości ważne jest to, że właśnie Katarina, ta mała kicia, stała się inspiracją do napisania przez Edgara Allana Poe powieści, takiej opowiastki pod tytułem Czarny Kot. Być może wielu z Was tą opowiastkę czytało, jeżeli nie, to zachęcam Was do tego, aby ją przeczytać. I pamiętajcie o tym, że to właśnie Katarina, kotka Edgara Allana Poe, była inspiracją do stworzenia tego dzieła. Moi drodzy, w opowieści o zwierzętach, o pupilach słynnych postaci historycznych moglibyśmy utonąć na wiele godzin. Niemniej jednak na dzisiaj to już tyle. Zachęcam Was do tego, aby oczywiście brać udział w kolejnych ankietach publikowanych na facebookowej stronie Biblioteki Publicznej w Prudniku. Oczywiście zachęcam Was do oglądania kolejnych odcinków historycznych eksploracji, do dzielenia się swoimi wrażeniami oraz oczywiście do udostępniania tychże odcinków. Za dzisiaj, za Waszą piękną uwagę serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku.